Byłem bardzo ciekawy, skąd pochodzi mleka, które Almette używa w swoich serkach, więc pojechałem do rolnika. Zobaczcie, jak to było.
Nazywam się Andrzej Skup, zajmuję się hodowlą krów, mleko produkuję dla Almette. Muszą być spełnione bardzo wysokie warunki jakościowe, nie mogą być karmione paszą z G M O.
Panie Andrzeju, jak tą krowę nazywamy?
No Wanda.
Cześć Wanda. Tutaj nie ma w ogóle żadnego przemysłu dookoła. Jest zielono, jest czyste, są lasy, jest świeżego powietrza i dzięki temu mamy właśnie takie szczęśliwe krów, które dają super mleko dla Almetty.
Mleko prosto od krowy jest, no najlepiej smakuje, bo to jest mleko naturalne.
I z tego mleka robi się pyszne serki Almetty.
No i słodkie, musi być słodkie. Słodka krowa to jest słodkie mleko.
Czyli mamy do czynienia z prawdziwego polskiego mleka.
Tak.
Cudownie.
Jesteśmy w Polsce.
W drodze z Warszawy do Siedliska Blanki zatrzymałem się na chwilę na jeziorze Ukiel, wypożyczyłem łódkę. Relaks też nad jeziorem, cisza, spokój. Bardzo polecam. A że byłem trochę głodny, zacumowałem i zrobiłem sobie szybki dip serkiem Almette Mini z warzywami i grissini. To była świetna przekąska żeglarska z cudownym widokiem na jeziorze.